Witajcie w kolejnym vlogu. Afrykańskie upały. Jakaś po prostu jest masakra. Nie mam siły na nic. O godzinie 6 u mnie, 6:20 tak jakoś, było 30 stopni już. Rano w cieniu. Termometr pokazywał tutaj w kuchni na oknie. Teraz jest 35, a jest 12 w południe. I w cieniu jest 35. Jest jeszcze gorzej niż wczoraj. Wczoraj to, no, jest dzisiaj gorzej niż wczoraj, tak. I co? I ja mam bluzkę nieuprasowaną, ale pal licho, jest tak gorąco, że nawet mi się nie chce prasować, a po domu to tam, no się z tym, wiecie. Właśnie, wiecie co, bo miałam nagrać, ale się nie ogarnęłam. W ogóle mam tak, wszystkie okna pootwierane, tu pozastawiane, bo te firanki wszystko lata poduszkami. Wszystko pozostawiałam. W każdym bądź razie miałam nagrać Wam i jakoś się nie ogarnęłam, bo Bruna Paweł z Amelką kąpał na dworzu szlaufem. I szlauf był podłączony do domu, pod ciepłą wodę. Bo jest ciepło, to on fajnie wyschnie, a teraz poszli go wyczesać za bramę, to może zaraz pójdziemy, bo wiecie, do domu to go nie ma gdzie wziąć. Myślałam, że mnie wołają. Do domu go, znaczy no wiecie, pod prysznic go nie wsadzimy, bo by tu wszystko nam zalał. Jak jest tak ciepło, to szlauf się podłącza pod kran z ciepłą wodą w pralni i się go myje. Ja wiem, że są takie zakłady fryzjerskie, gdzie można jechać specjalnie psa wykąpać w specjalnie takiej wannie, ale bez sensu. Jak można go w domu wykąpać? Mamy szampon, wszystko i go wykąpali. Teraz poszli go przed bramę czesać, bo on strasznie lnieje i tu byłoby pełno tych kłaków, a tak się go wyczesze za bramą i będzie piękny i elegancki. A zaraz będzie kolej na Sonię. Idę od razu chyba ją umyję, póki ten szlauf jest podłączony i na dworzu fajnie sobie wyschną i będą czyste i pachnące. Więc tak, śniadanie zjedliśmy rano o 10 i nie chce się nikomu nic jeść. I obiadu nie robię, może kartofle zrobię z jajkiem sadzonym, albo kartofle z siadłym mlekiem, albo w ogóle, nie wiem, może na kolację dopiero coś. Jest tak gorąco, że się nie chce, po prostu tragedia jakaś, wiecie co? No, ja lubię upały, powiem Wam, upały. Lubię ciepło ogólnie, no lubię ciepło, jestem ciepłolubna, ale bez przesady. Nie, to jest za dużo, jak dla mnie, za dużo, no. Więc tyle. Wołam Laurę, pójdziemy Sonię wykąpać. Oni niech się tam z Brunem Sami tam. Sami z Brunem się tam zajmują, a ja ogarnę tą Sonię. No i powiem wam, że tak, ani się jechać nigdzie nie chce. Mieliśmy jechać też nad wodę, ale powiem wam, że i ludzi będzie dużo, i żar z nieba, nie chce się po prostu. Nic się nie chce. Masakra po prostu. No i takie upały mają być, tak jak patrzyłam, do chyba środy, do połowy przyszłego tygodnia, więc no super, lato. Dobra, nie smęcę wam, idziemy kąpać Sonię. A co będziemy potem robić, to nie wiem sama co. Nawet ja się dzisiaj nie malowałam zbytnio, więc nie będę was straszyć. Bruno, chodź pokaż się tu. Bruno. Bruno. Bruno.
Bruno, chodź.
Chodź tutaj.
Bruno, chodź tu!
Pokaż się. Jaki ty czysty piesek jesteś. Bruno. O Jezu, nie tam. Brunek.
Zadowolony?
Bo mu chłodniej jest też. No łap Sonia z drugiej strony patyk. I Sonia patyk. Chodź Sonia, teraz ty się kąpać. Chodź.
Szczęśliwa.
I teraz będziesz czysta i piękna i śliczna. No leć. No. No. Jaki szczurek. Jaki szczurek. Dobra, będziesz ten szampon?
Sonia.
Sonia! Pokaż się, jakim szczurkiem jesteś. Chodź tutaj. Sonia, chodź. Sonia, pokaż się, chodź, Sonia. O, już, już czysta. Już była czysta. Boże, tropiki. Tropiki normalnie. Paweł poszedł po młode kartofle na pole. Zbierze mu tych kartofli trochę. Więc sobie je ugotuję. Mamy trochę tych. Mam no, pulpeciki takie zrobione. Kotleciki takie jak pulpeciki. Smażyłam, zrobię je zaraz w sosiku. Na szybko siadłem mleko, mam jeszcze trochę buraków. I ogórki małosolne. I koniec, nic więcej nie robię. Pierdzielę to. Tragedia, nawet nie chce mi się, no nie mam siły po prostu, powiem wam, na nic. No, strasznie jest. O, idzie Sonia. Sonia, chodź, pokaż się, chodź. Wyschłaś już? Nic nie widzę w tym ekranie. W ogóle człowiek taki zgrzany, masakra. Sonia! Chodź, Sonia, tutaj. O Jezus. No chodź. Jaka ty jesteś puszysta. Tu, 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 hop. Hop. Jaka puszysta Sonia. O, się nasiedziała już. No i tyle.
I tak mija dzień, leniwie, upalnie. No. Jeszcze dzisiaj pokąpiemy się w basenie, ale nie jak w te słońce, tylko później wezmę odkurzaczem, bo tam jest trochę śmieci, znaczy takiego śmieci, no brudu takiego, to Laura wchodzi, wychodzi, jak się kąpały. Trochę z drzew naleciało z tego zagajnika pyłków i to od takim odkurzaczem muszę to odkurzyć, powciągać i potem się pokąpiemy. Ale to tak po południu już, bo to wiecie, jak będzie dużo chłodniej, bo nie ma co w tym słońcu, nawet się nie chce do tej wody wchodzić, wam powiem. Masakra. Jeszcze jutro ma być taki upał. We wtorek ma być 26 stopni, bo patrzyłam pogodę, a w środę znowu 30 ma być. A dalej to nie wiem. No co, lato. Jutro to chyba nad wodę podjadę z dzieciakami tutaj. Niedaleko mamy taką wodę, może tam podjedziemy jutro, zobaczymy, co tam jutro dzień przyniesie. Na razie to wiecie, ja nic nie planuję. Co ma być, to będzie. Co dzień przyniesie, tak. Na zdrowie! Paweł kichnął na polu, aż go tu było słychać. Więc co dzień jutro dzień przyniesie, to będzie. Nic nie planuję, co ma być, to będzie. Powiem wam, że nie ma co. No, a wczoraj Paweł był na składzie budowlanym, bo takie tam łaty, kontrłaty, coś tam potrzebował, jakieś tam deski, ja nie wiem, coś tam potrzebował, bo będą u nas panowie robić. I słuchajcie, no i tam na budowę do domu brał z tej firmy wszystko brał z tej firmy. No i pojechał i żona tego pana siedziała, tego co tam Paweł od niego kupował. No i pyta się tam, czy jest ten właściciel. Wiecie co, ja tak się nie patrzę na was, bo mi tak słońce tu operuje, że ja nie widzę ekranu. No i pyta się, czy jest ten <laughs> właściciel. Ona mówi, że nie, już mąż nie żyje 2 lata. A Paweł? 2 lata? I słuchajcie, przyjechał, ja nie wiedziałam o tym, przyjechał. Wchodzi do domu, łzy w oczach i płacze. Mówię, czego ty płaczesz? Coś się stało? Siedzi i płacze. Ja mówię, o co chodzi? Myślałam, że ktoś coś z rodziny się w rodzinie stało. I on mówi, że ten ze składu, ten pan, co nam na deski na cały dom tutaj sprzedawał, że 2 lata temu i nie żyje, że umarł, że z żoną rozmawiał. No i że w głowie coś tam miał, jakiegoś guza i głowa go bolała, bolała i w końcu, wiecie, operację zrobili, po operacji za jakiś czas umarł. No i tak się rozczulił, bo on go bardzo lubił, tego pana. Zawsze jak do niego pojechał po jakiś tam materiał budowlany, to sobie rozmawiali, gadali i bardzo go lubił. I strasznie to przeżył, powiem wam. Ja nie wiem, nie znałam tego pana, ja tam nigdy nie byłam, ale Jakoś jemu się tak dobrze z nim rozmawiało i no i tak przeżył to wczoraj. I to życie to takie jest, widzicie. Dzisiaj jesteś, jutro cię nie ma. Do kitu. Dobra, przynieśli mi kartofelki. Idziemy robić jakiś obiad, bo jestem mega głodna już, naprawdę. I coś trzeba zrobić. W końcu się skończył ten upał. I jest chłodniej, ale już wiecie, mocniej.
Mocniej fuśtać.
Jest już 19:30. I w końcu można trochę na dworzu posiedzieć, bo już nie ma słońca. No, króliki latają. No, nie ma słońca, można posiedzieć trochę, odetchnąć powietrzem jakimś. Ale jest też taka duchota, wam powiem.
Mogę po porzeczki iść.
Po porzeczki? No idź, ale ja się żegnam już.
Już?
No, tak.
Teraz?
I słuchajcie, podlałam sobie cały ogródek, te warzywa i no. I jestem zmęczona nic nie robieniem i upałem. Strasznie mnie upał zmęczył. Zła jestem, bo nic się nie zrobiło. Paweł też zły, bo miał plany, żeby coś tam sobie porobić. Bida skrzypi. Też miał plany, żeby sobie coś tam porobić. Nic nie porobił, bo to upał. Ja mu powiedziałam, daj spokój, robota nie zając nie ucieknie, nie ma co robić taki upał, bo to szkoda zdrowia i w ogóle. I tak żeśmy, nie? Przekibowali. Laura się pokąpała w basenie. To muszę jechać po chlor i po... Co muszę kupić jeszcze, Laura? Taki chlor. Do... Nie, no taki na glony. I co jeszcze muszę kupić jutro? Do pompy ten. Jak to się nazywa? Do pompy. O Boże.
Patrz tam.
Ha?
Patrz tam, to gdzie się przy...
No patrzę się, nie przypomina mi się. Do pompy ten. Filtr. Filtr muszę nowy kupić jutro. No i to tak. Dobra. Wam dziękujemy dzisiaj za oglądanie. Nudny dzisiaj, ale krótki. Krótki, nudny, ale krótki za to vlog o niczym. No, więc dziękujemy Wam za oglądanie. Życzymy wszystkiego dobrego, tak? I do zobaczenia w, mam nadzieję, kolejnym vlogu.
I miłych snów.
Miłych snów i miłego nowego tygodnia. Bo to już w nowym tygodniu będzie vlog. Czyli w poniedziałek.
Jest jutro.
No jutro jest poniedziałek.
Jutro?
No. <laughs> Dobra, dziękujemy Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Pa.